Tanie karty dają się zadziwiająco łatwo podkręcać, jednak zawsze jest jakiś limit. Czy to sam krzem, czy sekcja zasilania, napięcie, czy temperatura. Dziś zajmiemy się tym ostatnim, bo zamontujemy na GT 710, czyli na typowej, taniej, można by nawet powiedzieć biurowej karcie, chłodzenie wodne. Nie będzie to w tym przypadku zwykłe AIO, bo wykorzystam dość nietypowe chłodzenie wodne, z którego korzystałem już wcześniej na moim kanale. Tyle że wtedy użyłem go na procesorze. Na rdzeniu wyląduje tani chiński blok, klasyczną pompę zastąpi pompa zanurzeniowa, a radiator i rezerwuar zastąpi wiadro wypełnione prawdopodobnie kilkoma litrami zimnej wody. Dokładną listę tych części umieszczę w opisie. To wszystko powinno nam pozwolić na osiągnięcie temperatur poniżej temperatury otoczenia wynoszącej w tym wypadku plus minus 23 stopnie. Oczywiście zakładając, że zimna woda z kranu ma około 10 stopni Celsjusza. Na początku potrzebowałem sposobu, aby zamontować sam blok wodny na rdzeniu. Wykorzystałem w tym celu moje umiejętności modelowania i stworzyłem prosty element montażowy, który potem wydrukowałem na drukarce 3D. Mając już gotowy wydruk w rękach, zabrałem się za montowanie całego loopa. Po montażu, napomnieniu i uruchomieniu wszystkiego komputer wstał bez problemu. Gdy udało mi się odpalić Windowsa, pierwsze co zrobiłem, to odpaliłem GPU-Z i sprawdziłem temperaturę karty graficznej. Okazało się, że temperatura rdzenia utrzymuje się w okolicach 13 stopni. Choć dziś chciałbym bardziej skupić się na OC i porównaniu wydajności chociażby w GTA 5, to wykonałem z ciekawości stres test furmarkiem przed i po całym zabiegu. Co prawda 10-minutowy, a więc trochę za krótko, aby woda się nagrzała, ale powinien pokazać nam mniej więcej, jak oba chłodzenia się zachowują. A więc po 10 minutach przy zwykłym chłodzeniu rdzeń nagrzał się do 84 stopni, a średnia temperatura wyniosła 67 stopni Celsjusza. W przypadku chłodzenia wodnego temperatura praktycznie stała w miejscu i wynosiła maksymalnie 20 stopni, podczas gdy średnio było to około 19 stopni. Chciałbym jednak zwrócić uwagę na to, że podczas grania temperatura na zwykłym chłodzeniu wynosiła około 40 do 50 stopni, więc ta różnica przy graniu nie jest aż tak ogromna, jak wskazują na to te wyniki.
Poprzednio pamięci na tym konkretnym modelu były nie do ruszenia i jakiekolwiek OC skutkowało niestabilnością. Jednak w przypadku rdzenia mogłem zwiększyć jego taktowanie o 390 MHz, co i tak było dość dobrym wynikiem. Przy użyciu chłodzenia wodnego udało mi się uzyskać 50 MHz więcej, bo podniosłem taktowanie o 440 MHz ponad fabryczną wartość, która w tym przypadku to 954 MHz. Z kolei po OC taktowanie wynosi około 1390 MHz. W przypadku pamięci udało mi się zwiększyć ich taktowanie o 90 MHz i choć wyższe wartości były stabilne, to sporadycznie pojawiały się artefakty, więc pozostałem przy niższej wartości. Tutaj udało nam się zwiększyć taktowanie z 900 do 990 MHz. Ale jak to wpłynęło na wydajność w grach, a właściwie to w jednej grze? Sprawdźcie sami. Wyniki są dość ciekawe, bo udało nam się uzyskać średnio 5 FPS-ów więcej w porównaniu do maksymalnego OC na fabrycznym chłodzeniu, a w stosunku do fabrycznego taktowania aż 12 FPS-ów więcej. To dość duża różnica, choć warto pamiętać, że to jeden tytuł i trzeba by po prostu przetestować kartę w większej ilości gier, aby rzeczywiście wiedzieć, jak wygląda sytuacja. Czy warto? Chyba nie, ale ja świetnie się przy tym bawiłem i mam nadzieję, że Wy również. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Nie zapomnijcie o ocenie, komentarzu i być może zastanówcie się nad subskrypcją. Do zobaczenia.